Cześć, witajcie w kolejnym filmiku z cyklu Zagrajmy w Minecraft. Dzisiaj, tak jak obiecałem w poprzednim, będziemy schodzić do jaskini. Jak widzicie, może już tutaj mam czerwony proszek, będziemy z nim dużo rzeczy robić. Nasze pole ładnie rośnie. W ogóle wydobyłem sporo nawet tego żelaza. Nawet okazało się, jak kopałem trochę, nie nagrywałem tego, że diament nawet jeden wykopałem. Zaraz wam pokażę nawet. Haha, diament, diament. Kaktusy to kaktusy, jedzenie. No, przejdźmy do rzeczy. Diament. Uhu, mamy jeden diament. Ale jesteśmy dobrzy. Iron. Właściwie musimy sobie zrobić jeszcze łopatę jedną. Ponieważ... I właściwie jeszcze jeden kilof, skoro mamy tak schodzić tam. Ja już tam wykopałem jedną, nie oglądałem jej, specjalnie czekałem, aż będę nagrywać. Pyk. No i jeszcze jedno. Tak. To my sobie pochowmy te rzeczy, których nie potrzebujemy. Jedno wiaderko nam się przyda, na pewno. Grzyby nie, krzesiwo, wełna, piórka, zapalarka, młotek też na pewno. To. Powykopujemy. No dobrze, skoro jesteśmy już gotowi, to schodźmy tam, teredom. Hehehe, wy tego nie widzieliście, ale... No trochę tutaj kopałem, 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 kopałem i się okazało, że co? Mob spawner tu był. No ale niestety go zniszczyłem. Chciałem sprawdzić, czy da się go zniszczyć i się dało. Nie bójcie się, to nie był na przykład spawner szkieletu, bo szkielety są najbardziej tutaj potrzebne. Z tego się robi mączkę kostną z nich. I inne takie duperele. No dobrze, a więc... Kurde bele, zgubiłem się. Bo ja tu szedłem, przepraszam. Dawno trochę, ale nie. My musimy zejść tu jeszcze. Tutaj nic nie było takiego ciekawego w sumie. Tak. Tutaj zakopałem to, no i idziemy tutaj. Tu. Nie? Tam jeszcze? A tak, tak, tak. Bo tutaj to było, a więc... Badajmy teren. Hehe, to jest już nasz odcinek. Uhu. Ej. Dobrze.
Fajna ta jaskinia, mi się podoba. To będzie odcinek parupartowy. Tak, dokładnie parę partów będzie. Ponieważ wykopiemy sobie tą... Mam zamiar chodzić po tej jaskini troszkę długo. Powydobywać troszkę. Więc nie bójcie się, nie będziemy tutaj tylko 15 minut chodzić, jak zazwyczaj. O wiele dłużej będziemy. Okej. Chodźmy. Boże, żeby to było trochę większe, bo jak to będzie małe, to się chyba załamie. O, i widzicie, jak ładnie... Niech to szlak... A nie. Uff, całe szczęście, tam da się zejść. Już się przestraszyłem, że nie będziemy mogli. Nie no, ale bez jajec. Wykopmy węgiel. Węgiel jest potrzebny, bo potem nie będzie i mamy lipę. Kopmy, kopmy. Fajna ta jaskinia nawet. Ale <clears throat> na początku nie wchodziłem tam daleko, bo myślałem, że ona będzie mała i Jezu, się okaże, że koniec jaskini po 2 sekundach. I co ja miałbym robić? Musiałbym szukać innej. No a tak to ładnie sobie chodzimy teraz. Wydobywujemy, wydobywamy. A jak to się odmienia, nie wiem. Żelazo. O, 3 kawałki. 4. 5. Uch, ale to było dobre. Dobrze, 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 dobrze. Tak, wiem, łopatą. Żelazo. Potem w następnym odcinku, dobrze, że dużo żelaza mamy, bo mam zamiar robić nasz PKP. <laughs> Tak, tak mogę powiedzieć, PKP. Dworzec kolejowy. I może nawet to ta kolejka do czegoś będzie prowadziła. <clears throat> Mam nadzieję, że będzie nieźle, że będzie sweetaśnie.
Nie wiem, co ja mam gadać tutaj jeszcze. Tak dużo gadam w poprzednim odcinku, że mi się skończyło. <gasps> Co to było? Widzicie to? <gasps> O, żartowałem. <laughs> No nie. Jest! A, lawa, lawa, lawa. I właśnie dlatego nam się przydało to. Nasz kubełek. Kubełek niespodzianek. Na kubkę. Bo mój piesek robi zdrową kubkę. Mamy lawę, lawa nam się przyda, bo będziemy robić wieżę i lawa nam będzie potrzebna bardzo. Bardzo, bardzo. Nie ma lipy. Skopmy to, kopmy, kopmy, szybko, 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 szybko. I zaraz zabieramy tamtą lawę. O, i żelazo przy okazji. Może na jakiś diament spotkamy, bo mam zamiar do piekła iść, a do tego jest potrzebny oksydian, który można wydobyć tylko diamentowym kilofem. Żadnym innym. Ogarniacie? Jaka lipa. No dobrze, a więc porywamy to. Mamy drugi? Tak, mamy drugie wiaderko. Kurde, bo... Oj. Piekło nas w tyłek coś. No dobra, wrócimy jeszcze po nią. Nie, to nie może być koniec. To nie może być koniec. 8, dobra, niech będzie. Nie! Koniec. Nie, ja się tak nie poddam. Kopiemy na chama. Kopiemy na chama, ja się tak nie dam łatwo. Musi coś tu być jeszcze. Nie, to już jest koniec. Ja chcę lawę.
Może tam się jakoś wkopiemy. O, widzicie, jest żelazo piękne. Ale ja nie chcę już kończyć odcinka. Nie. No to wygląda chyba. Ja chcę gdzieś dojść jeszcze. <laughs> Ja nie miałem w planach, że to będzie takie krótkie. Taka niespodziewanka dla mnie to była lekka. Węgiel. Może coś będzie za tym węglem. Oby. Węgiel, nie zawiedź mnie, co? Węglu, nie zawiedź mnie. Polegam na tobie. Niech coś będzie koło ciebie. Kurde. Taka lipa troszkę. Załamka. Tak mało. Ja chciałem to z wami jakąś wyprawę mieć do jaskini, a co to ma być? Jakieś gówienko, za przeproszeniem. No. Węglu głupi. Nie zawiedź mnie. Nie zawiedź mnie. Wiecie co, bo to troszkę nie ma sensu. Ja troszkę sobie tutaj pokopię i zobaczę, czy coś jest. I widzimy się za sekundkę. Na razie.